Drogie mamy, drogie mamy, chcę dzisiaj porozmawiać z Wami, konkretnie z Wami, o czymś bardzo bolesnym i bardzo dramatycznym w skutkach. Dlaczego? Bo prowadzę obecnie kilka takich spraw międzynarodowych. Dobra. Drogie mamy, czasami w takiej desperacji, tragizmie sytuacji, w której żyjecie, podejmujecie decyzję o tym, żeby wyjechać z dzieckiem z kraju czy z miasta, w którym dotychczas zamieszkiwałyście z ojcem dziecka czy z ojcem dzieci, czyli wyjechać bezprawnie, bez zgody ojca czy bez zgody sądu ze stałego miejsca pobytu dziecka czy ze stałego kraju pobytu dziecka. I teraz niestety tak, ja znam historię z sal sądowych i obecnie, tak jak powiedziałam na początku, prowadzę takie sprawy, w których matki, dokonując takiej decyzji, tak naprawdę dokonały decyzji o tym, że straciły wszystko. Wybaczcie, musiałam wypuścić mojego pieska. Mamy podejmują decyzję o tym, żeby wyjechać z dzieckiem, uważając, że w ten sposób będą dziecko bronić przed ewentualną przemocą, która była dokonywana wobec nich poprzez ojca dzieci. Scenariusz zazwyczaj jest podobny, czyli matka czuje, że sytuacja w domu jest nie do zniesienia, przemoc psychiczna, czasami fizyczna, czasami seksualna, krzyki, alkohol, groźby, brak bezpieczeństwa i wtedy pojawia się właśnie ten pomysł: spakuję dzieci, spakuję dziecko i wyjadę. Ucieknę, aby dziecko chronić. I problem jest w tym, że decyzja ta, choć motywowana strachem i często ogromną miłością, ogromną miłością matki do dziecka, w świetle prawa międzynarodowego, ale też w świetle prawa krajowego uznawana jest za bezprawne uprowadzenie rodzicielskie i w konsekwencji tego kroku tracicie wszystko. Tracicie wszystko. Jeżeli chodzi o międzynarodowe uprowadzenia rodzicielskie, należy mówić o konwencji haskiej z 1980 roku, czyli uwaga, bo jest starsza ode mnie. Jest to konwencja haska o cywilnych aspektach uprowadzenia dziecka za granicę i jest to akt prawa międzynarodowego, do którego należy większość państw świata, w tym Polska i wszystkie kraje Unii Europejskiej. Konwencja ta nie rozstrzyga, kto jest lepszym rodzicem. Ona nie zajmuje się władzą rodzicielską ani opieką, sprawami opiekuńczo-wychowawczymi. Ona nie zajmuje się kwestią przemocy, nie analizuje, kto kogo skrzywdził i czy faktycznie do przemocy dochodziło. Jej celem jest jedno: jak najszybsze przywrócenie dziecka do miejsca jego stałego pobytu. To oznacza, że jeśli jedno z rodziców, w praktyce często matka, dlatego kieruję ten film głównie do matek, wyjedzie z dzieckiem bez zgody drugiego rodzica lub bez zgody sądu, to drugi rodzic składa wniosek w trybie konwencji haskiej Wtedy sąd w państwie, do którego matka wyjechała, nie będzie badał szczegółowo sytuacji rodzinnej, nie będzie badał szczegółowo psychologiczno-socjalnej sytuacji waszego życia przed podjęciem tej decyzji. Sąd sprawdzi tylko to, czy dziecko zostało zabrane z miejsca swojego stałego pobytu faktycznie bez zgody, czy naruszono prawo drugiego rodzica do opieki nad dzieckiem. I wiecie co? W 90, myślę nawet 5 przypadkach taki proces kończy się tym, że dziecko wraca do kraju, z którego zostało bezprawnie zabrane. W Unii Europejskiej przepisy konwencji haskiej są dodatkowo uzupełniane poprzez rozporządzenie Bruksela II bis, a od 2022 roku przez nowe rozporządzenie Bruksela II ter. I co to zmienia? Słuchajcie, Bruksela II bis wprowadziła mechanizmy współpracy sądów i przyspieszyła niestety procedury. Bruksela II ter poszła jeszcze dalej, ponieważ wprowadziła bardziej szczegółowe przepisy dotyczące wysłuchania dziecka, współpracy między sądami i ograniczyła możliwości przewlekania spraw między sądami, między krajami. Jednak w praktyce oznacza to jeszcze większą skuteczność i jeszcze szybsze działanie sądów w sprawach o powrót dziecka do kraju, z którego zostało bezprawnie zabrane. I dla matek oznacza to jedno. System działa, drogie matki, błyskawicznie, żeby przywrócić dziecko do miejsca jego stałego pobytu. Tu pojawia się mega problem. Polski system prawny jest nadal nieudolny, wybaczcie, ale jest nadal nieudolny w interpretowaniu prawa międzynarodowego i w chronieniu matek, które faktycznie uciekły z dzieckiem, bo były ofiarami przemocy, a ich dzieci były również ofiarami pośredniej przemocy. Jeśli, drogie matki, nie macie prawomocnego wyroku skazującego drugiego rodzica za przemoc na was czy na dziecku, jeśli nie złożyliście zawiadomień, jeśli nie macie dokumentacji, ale twardej dokumentacji, twardej, nie wystarczą tutaj dialogi między wami, w których się wyzywacie. Jeśli nie macie tej dokumentacji, to często sądy będą w stanie uznać wasze słowa za zwykłą próbę dyskredytacji drugiego rodzica. To, że rodzic, w tym przypadku ojciec, krzyczał, groził, pił, upokarzał, że mówił zniszczę cię, to będzie potraktowane jako wasza subiektywna narracja i nie będzie to twardy dowód, twardy materiał dowodowy w sprawie. To jest naprawdę ogromny, największy dramat, bo wy jako matki, podejmując decyzję o wyjeździe, chcąc chronić własne dzieci, w oczach systemu zaczynacie być postrzegane nie jako ofiary, ale jako porywaczki własnych dzieci.
To stygmat. Ja wiem, to stygmat. On niesie za sobą potworne konsekwencje psychologiczne. To jest poczucie winy, że to ja straciłam dziecko, trauma, że zostałyście uznane za przestępczynię, lęk, depresja, załamanie, bezsilność, zerwanie więzi społecznych, utrata pracy, mieszkania, stabilizacji, alienacja rodzicielska, której często same doświadczacie, zaczyna się wtedy obracać przeciwko wam, bo dziecko wraca do ojca, do kraju, z którego wywiozłyście dziecko bezprawnie i jesteście wy odsuwane całkowicie od życia rodzinnego i zazwyczaj, jeżeli zdecydujecie się na to, żeby powrócić do tego kraju, z którego wyjechałyście, to będziecie widywały swoje dzieci w formie nadzorowanych widzeń. Nie podejmujcie tak drastycznych kroków bez konsultacji, bez ochrony prawnej, bez zgody sądu, bez próby zawarcia ugodowego porozumienia z ojcem dziecka. Nie wyjeżdżajcie z dziećmi bezprawnie z ich stałego miejsca pobytu. Nie dokonujcie uprowadzenia rodzicielskiego, krajowego czy międzynarodowego, nawet jeżeli myślicie, że wy jako matki przecież nie porywacie własnego dziecka, bo to jest wasze dziecko. Prawo mówi inaczej, drogie mamy. Prawo mówi inaczej. Ten wyjazd może was kosztować naprawdę wszystko. Możecie stracić dzieci, możecie stracić dom, stracić oszczędności i pracę, stracić zdrowie psychiczne, fizyczne, stracić przyjaciół, rodzinę, społeczne oparcie, możliwość prowadzenia normalnego życia zawodowego, towarzyskiego czy nawet miłosnego. System zobaczy w Was nie matkę broniącą dziecka, a porywaczkę, osobę, która złamała prawo i Wasze dzieci wrócą do tego samego systemu, z którego próbowałyście dziecko zabrać. Ja wiem, drogie mamy, że wiele z Was, większość z Was podejmuje takie decyzje w strachu, w poczuciu bezradności, ale musicie pamiętać, że prawo międzynarodowe jest bezwzględne. System nie będzie badał tego, czy ojciec był agresywny, jeśli nie macie na to prawomocnych, prawomocnych dowodów. Ja apeluję do Was, drogie mamy, zanim spakujecie walizkę, zanim wyjedziecie z własnym dzieckiem, zatrzymajcie się. Porozmawiajcie z prawnikiem, porozmawiajcie z organizacją, fundacją, która zna te sprawy, bo inaczej naprawdę, drogie mamy, jesteście w stanie stracić wszystko. Ja obecnie prowadzę kilka spraw mam, które dokonały takich decyzji i te mamy w momencie, kiedy się do mnie skierowały, one już nie miały niczego. One już nie miały niczego. I próbujemy odzyskać opiekę tych mam nad ich dziećmi, nawet w formie nadzorowanej, ponieważ w innym przypadku mogą one stracić swoje dzieci na zawsze. Także błagam Was, ja po prostu Was błagam jako człowiek, jako matka, żebyście nie podejmowały tak drastycznych, tak poważnych decyzji W tak łatwy sposób.